W tym wideo chciałbym zaprezentować aplikację, jaką jest Lendly.pl. Lendly jest to platforma marketplace do łatwego i szybkiego wynajmowania samochodów online. W tym wideo pokrótce pokażę Ci podstawowe funkcjonalności, jak i przejdę po panelu użytkownika, gdzie pokażemy, jak co wszystko działa. Jeżeli chodzi o stronę główną, mamy tutaj lupkę, w której możemy wyszukiwać samochody. Na przykład wpiszmy sobie Racibórz, szukaj. I po wpisaniu Racibórz wyskakują nam samochody, które znajdują się w tym miejscu. Mamy tutaj podstawową filtrację, czyli możemy dodatkowo filtrować na podstawie osobowego busów luksusowych lub sportowych. Załóżmy, że chcemy wszystko, więc odznaczmy sobie. Możemy również filtrować po przedziale cenowym. Załóżmy, te ceny są tutaj dla nas za duże, dajmy do 330, OK. Możemy również filtrować po kaucji, po limicie kilometrów. Widzimy, że Trafic jest bez limitu. Możemy również filtrować po mocy, roku produkcji, skrzyni, rodzaju paliwa i liczbie siedzeń. Interesuje nas, załóżmy ten Seat Leon. Wejdźmy sobie w jego ogłoszenie. Mamy tutaj slider, w którym możemy zapoznać się ze zdjęciami, podstawowe informacje o tym samochodzie. Dodatkowo możemy zobaczyć szczegóły, cennik tego samochodu, jakie wyposażenie ma ten samochód i w którym miejscu ten samochód jest do wynajęcia. Dodatkowo przy każdym samochodzie jest kalkulator, w którym możemy obliczyć cenę wynajmu, czyli zarezerwujemy sobie na weekend samochód od 21 do 23. Aktualnie na bieżąco przelicza nam cenę za dzień, czyli w tym przypadku 179 zł razy 2 dni to jest 358. Lendly też oferuje opiekę prawną i pakiet asystent za darmo, czyli podsumowując 358 zł za ten wynajem. Klikamy sobie zarezerwuj, możemy podać tutaj dane imię, nazwisko, numer telefonu, informacje do właściciela samochodów i taki najem otrzymuje już wypożyczalnia. W dalszej części przejdziemy do panelu wypożyczalni, gdzie pokażę, jak taki wynajem jest odbierany. Niżej na stronie głównej mamy informację, na jakiej zasadzie działa Lendly i widzimy najnowsze samochody z Wrocławia, widzimy najnowsze samochody z Warszawy. Tutaj jest krótki explainer, który opowiada o tym, czym jest Lendly. Również mamy sekcję blogową, gdzie możemy sobie poczytać o różnych ciekawych tematach poruszanych. Akurat w tym przypadku ubezpieczeniu. Przeszliśmy już cały proces rezerwacji. Zalogujmy się w takim razie do panelu admina. Po zalogowaniu się mamy prosty panel użytkownika, w którym widzimy najnowsze aktywności. Widzimy, że w przyszłości tutaj będzie zrobione automatyczne fakturowanie zleceń, które Lendly pozyska dla wypożyczalni. Widzimy, ile mamy aktywnych samochodów na portalu, ile te ogłoszenia zebrały wyświetleń, ile nam wpadło rezerwacji i ile przychodu z tego mieliśmy. Jeżeli chodzi o rezerwację, to jest to, o czym mówiłem przed chwilą. W Lendly mamy dwa typy rezerwacji. Mamy rezerwacje zewnętrzne, czyli te, które użytkownik wyklikuje na danym ogłoszeniu, to co przed chwilą przechodziliśmy. I taką rezerwację możemy sobie podejrzeć szczegóły, gdzie widzimy wartość tej rezerwacji, ile prowizji pobiera Lendly, jakie to są daty i dane klienta. Dodatkową funkcjonalnością są rezerwacje zewnętrzne. Jest to niezbędne, ponieważ Lendly udostępnia coś takiego jak kalendarz wypożyczalni. W tym przypadku ten kalendarz jest pusty, tak więc zapełnijmy go. Dodajmy jakąś rezerwację. Niech imię będzie testowe, nazwisko testowe, adres testowy, numer telefonu, data odbioru, dajmy, że teraz na weekend i do jakiego auta jest ta rezerwacja. Dodaj. Taka rezerwacja została dodana. Widzimy ją tutaj jako rezerwacja zewnętrzna i teraz w kalendarzu taką rezerwację pod kolorem zielonym będziemy widzieć. Możemy sobie kliknąć, aby przejść do szczegółów tej rezerwacji. Widzimy tutaj dane, które przed chwilą wpisaliśmy. Na fioletowo w przypadku rezerwacji wewnętrznej, czyli takiej z Lendly, takie rezerwacje pojawią się w kolorze fioletowym. Dodatkowo każda wypożyczalnia może uzupełnić warunki wynajmu, które pojawią się na liście szczegółów danego samochodu. Podajemy tutaj informacje, które są ważne dla naszej wypożyczalni i takie też pojawią się na głównym widoku ogłoszenia. Możemy również w liście ogłoszeń dodać warunki specyficzne dla danego samochodu, czyli w tym przypadku Audi RS3 będzie miało dedykowane warunki, więc one zostaną nadpisane w widoku do tego samochodu. Takie auto możemy dezaktywować, aby zniknęło ze strony głównej. Możemy je zedytować. W moich ogłoszeniach również widzimy, ile mam aktywnych samochodów, ile mam oczekujących, czyli te, które zespół Lendly musi zaakceptować, ile jest nieaktywnych i ile ogłoszeń wymaga dokończenia. Bierze się to stąd, że możemy wrzucić ogłoszenie bez zdjęć. Wtedy takie ogłoszenie jest do dokończenia i one się pojawi w tym miejscu i do danego ogłoszenia musimy wtedy dorzucić zdjęcia. Ok, przejdźmy w takim razie jeszcze do ostatniej funkcjonalności, jaką jest dodanie oferty. Dodanie oferty jest to trzyetapowy proces, w którym w pierwszym etapie podajemy markę samochodu, testowa, podajemy jakąś ulicę, wybierzmy kategorię tego samochodu, rocznik, liczbę miejsc, moc, pojemność, skrzynia biegów, paliwo, adres jest niepoprawny, zmienimy na poprawny, OK. W drugim kroku możemy opcjonalnie podać opis naszego samochodu. Obowiązkowa jest cena wynajmu.
Dodatkowo możemy zaznaczyć, jeżeli nas interesuje, że tutaj jest kaucja do 25 roku, jakie jest wyposażenie w tym samochodzie i na końcu dodajemy zdjęcia. Nie będę teraz dodawał zdjęć, dajmy kliknij uzupełnij później. Teraz jeżeli przejdziemy do ogłoszeń, zobaczymy, tak jak mówiłem wcześniej, że dane ogłoszenie jest do uzupełnienia. Klikamy uzupełnij ofertę, możemy dosłać te zdjęcia.